Serdecznie witam wszystkich moich parafian i wszystkich, którzy oglądacie ten filmik, wszystkich naszych gości. Chcę Wam przedstawić księdza doktora Grzegorza Szubtarskiego z diecezji zamojsko-lubaczowskiej.
Tak.
Tak prawidłowo jest. <clears throat> Ksiądz Grzegorz będzie głosił misję w naszej parafii w Wilczopolu. Misję rozpoczniemy 8 września. Będzie dzień odpustu Narodzenia Najświętszej Marii Panny, a zakończymy misję w niedzielę 13 września i wtedy poświęcimy po pierwsze świętego Jana Pawła II, otworzymy oficjalnie wtedy ten boczny ołtarz i wstawimy do kultu relikwie, które też już posiadamy. Jesteśmy w takiej nadziei, że wkrótce będzie także beatyfikacja kardynała Stefana Wyszyńskiego. Nasza szkoła w Wilczopolu nosi jego imię. Stąd misje poświęcone tym dwóm wielkim Polakom, świętemu Janowi Pawłowi II i
Kardynałowi.
wkrótce kardynałowi. Temat przewodnicy po drodze naszego życia. Jan Paweł II, Karol Wyszyński. Poprosimy księdza Grzegorza o jakieś słowo zachęty, żebyśmy przyszli na tę misję.
No, tak jak ksiądz Robert powiedział, przeżywamy szczególny rok. Warto wracać do tych wielkich postaci. Myślę, że ci starsi jeszcze je pamiętają, pamiętają pielgrzymki papieża, a ci młodsi już coraz mniej, myślę, i młodzież. I dlatego myślę, że warto wracać. Pan Bóg nas wyróżnił dwoma pięknymi postaciami, którzy doświadczyli tego, co my doświadczamy. Żyli w rodzinie, mieli rodziców, chodzili do szkoły, pracowali. To, co jest naszym...
Urodzili się w czasie bardzo trudnym.
Tak, dla Polski. Więc
Właściwie młodość przeżyli w czasie też trudnym.
myślę, że w ich życiorysie możemy odnaleźć i także i siebie, którzy też żyjemy w rodzinach, mamy swoje problemy, krzyże, których Pan Bóg im także nie oszczędził. Siłę czerpali z modlitwy. O tym też będzie jeden dzień rekolekcji, w jaki sposób z modlitwy czerpali siłę. Sądzę, że są takim lustrem, w którym każdy z nas może się przejrzeć i jakby odnaleźć siebie, swoje problemy, które na co dzień przeżywa.
Przygotowałeś tematy i dla dorosłych, ale także dla...
Dla młodzieży, tak. Gdzie właśnie przypomnijmy sobie, zebrałem dużo świadectw osób, które znały Jana Pawła II, jak był dzieckiem, Gdzie też chodził do szkoły, też odrabiał lekcje, miał kolegów, koleżanki, opiekował się rodzicami. Myślę, że warto wracać.
I świetnie się spotykał z młodzieżą. Nawet jak był takim już bardzo w podeszłym wieku dziadziem, świetnie się komunikował z młodzieżą.
Tak, to się nie wzięło znikąd. Zawsze był między ludźmi, znał ich problemy, dlatego umiał trafiać do serc i młodych, i ludzi starszych.
Z jego działalności, z jego przepowiadania rodziło się mnóstwo powołań i do małżeństwa, i do zakonów, i do kapłaństwa.
Tak,
Ja też jestem owocem.
tak, lata 80. i początek lat 90. to był wysyp powołań. Z tych roczników mamy najwięcej kapłanów.
Mamy nadzieję, że wielu z naszych młodych będzie mogło odkryć też swoje własne powołanie życiowe, że zaczniemy się też w rodzinach modlić o odkrywanie takiego powołania.
Tak, papież wyrósł ze świętej rodziny, gdzie rodzice się modlili, gdzie kiedy zmarła jego mama, klękał co wieczorem do modlitwy z tatą. Piękna relacja ojciec, syn. Dzisiaj jest to zagubione często. Jest wiele osób poranionych przez ojców. Będziemy
Będziemy się też modlić o różne ważne sprawy, i o chorych, o tych, którzy mają raka, najcięższą chorobę, ale też tych, którzy pragną potomstwa, może mają, a już nie mogą, chcieliby jeszcze, albo w ogóle nie mają potomstwa.
Mhm. Jan Paweł II pomagał za życia i pomaga teraz, gdzie jest wiele łask wyproszonych z jego wstawiennictwem, małżeństw, które nie mogły mieć potomstwa, ludzi chorych, chorych dzieci, przy których łóżku w szpitalu rodzice stawiali obrazek Jana Pawła II, gdzie są piękne historie uzdrowień. Myślę, że to bardzo pięknie wpisze się we wprowadzenie relikwii, gdzie to będzie też zachęta, żeby modlić się.
Będą też nauki stanowe.
Tak, chciałem powrócić do takiej pięknej tradycji misyjnej, jakie są nauki stanowe dla kobiet, dla mężczyzn, dla osób chorych i dla młodzieży.
Ciekawe. I dla młodzieży też będzie.
Tak, żeby to...
Osobno o godzinie 20 dla młodzieży z muzyką, z ataką na żywo.
Tak.
Zaproszone zespoły.
Tak, będziemy starali to się jakoś ubogacić, formę jakąś artystyczną, żeby to też i muzyka służyła jakiejś medytacji, rozważaniu tych treści, o których będziemy mówić.
O 21 każdego dnia będzie apel.
Apel jasnogórski, tak, gdzie Matce Bożej zawierzymy misję, to wszystko, o czym mówimy. Bardzo serdecznie zapraszam. Myślę, że misje będą bardzo ciekawe. Myślę, że każdy z nas odnajdzie się w tych tematach, o których powiemy.
W najbliższym czasie także udostępnimy cały program już wypisany na specjalnym folderze. Spróbujemy też, żeby ten folder dotarł do każdego domu w naszej parafii, a oczywiście wszystkich innych gości zapraszamy bardzo serdecznie.
Warto poświęcić swój czas, odłożyć jakieś zajęcia na bok. Misje to jest szczególny czas działania Pana Boga, ale też jest ważna nasza obecność, żeby dać Panu Bogu grunt do tego działania.
Do zobaczenia na misjach. Szczęść Boże.